Witam, witam! Ja jestem Jax, a dziś zagramy sobie w Minecrafta wraz z Adasiem.
A! Siema.
Tak, to jest serwer Fireland. Jeżeli nie zapomnę, link powinniście znaleźć w opisie. Jeżeli nie zapomnę, ale chyba postaram się nie zapomnieć, więc zadam koksiorem. Lecimy na boje, więc najpierw sklepiemy.
Dawaj, dawaj go, dawaj go, dawaj.
O fuck, jaki lug, jaki lug, ale lug, dobra, trudno.
Dobra, ja go gonię. Ja go gonię. Nie uciekniesz.
Już mamy dużo.
Mm. Ej, skąd ja mam jedną...
S S Malina! Malina!
Ej, skąd ja mam jedną sztabkę złota? To jest... Jest, zdedał.
Faja! Dobra. Niestety były, zaczekajcie, trochę trzeba w opcjach.
Jest! Ej, tego co cię sklepał, ja sklepałem. O kurde, jakiś V I P mnie zabił.
Poziomy pingów trzeba sobie zmniejszyć. Yy, na cztery to.
Ej, chodź tu na spawn. Siema. Siema.
Dobra, zaczekaj, bo ja musiałem sobie trochę zmniejszyć staty. Ulu, dobra. Dobra, już idziemy?
Mhm, jestem.
Dobra, chodźmy.
Na lód, na lód!
Jakiś gość, gonię jakiegoś gościa.
Ej, na lodzie jest duża klepa.
I my na tym serwerze mamy już dużo przegrane. Nie patrzcie na moją nazwę, nie patrzcie, to jest nazwa prywaty.
<gasps> Ej, mam pięć diaksów.
Taka sobie wymyślona.
Ej, jest, ej, jest problem, bo mam pięć diaksów, a jestem na lodzie.
Fuck.
<gasps> Kurde, do studni, do studni, do studni, do studni, do studni.
Lecę do ciebie. Masz pięć diaksów?
Mhm.
Jesteś w lodzie ukryty? Fuck, jakie oni mają miecze! No co, trzech na mnie przyszło i mnie zabiło. Aha.
Jest! Zdążyłem! Miałem zero bąbelków, a jakoś udało mi się na spawn. I mam jedną ender perełkę. Nice. Robię event strzał na spawnie. Strzała. Strzała.
No kurde, i przez Sir Malinę zginąłem, ale zabiliśmy dwóch.
Że... Ej, zobacz, żygam strzałami.
O kurde, co?
Też?
A i itemik tygodnia to...
Ej, daj jedną, daj jedną.
Itemik tygodnia!
A ja właśnie tego nie mam.
Ostrość, ostrość pięć, człowieku!
Co masz, miecz?
No!
A tego nie mam.
No bo ja tydzień temu zacząłem na tym serwerze grać. A ty dopiero pięć dni temu.
A masz Commander Remember?
Aha.
No ja też. Dobra, chodź na lód. Ja już po...
Mój, mój nick jest...
Ja już, ja już poszłem. Poszłem już.
Zawsze wkurzają mnie te liany.
Kurde, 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 kurde.
Kurde, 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 kurde. Ej, wszystkich zadałem tu prawie.
I polecam kanał Master Duck.
Uuu.
Ten tutaj użytkownik nie ma kanału, ale jego brat ma. I polec- polecam jego kanał.
Mhm, mój brat. Nie, nie, wyleciałem, bo nie chciałem. O,
Nie! On mnie na pewno zabije. <laughs> Wiedziałem. Dobra. Więc y, tych, jeżeli wam się spodoba tych odcinków, będzie więcej.
o klepa, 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 klepa. Dobra, chwila, będzie chwila, dobra, chwila. No dobra, uciekam, uciekam, uciekam.
I jeżeli oglądacie jego, jeżeli oglądaliście jego poradnik na temat Minecrafta, to chyba wiecie, y, no Minecraft.
Minecrafta.
Ej, z gościa sypły diamenty!
Kurde.
Malina.
Jest sklepany. Jest sklepany. Ale diaksy, ale diaksy. O kurde. Idzie gościu. Diamentowa klata!
To zakłada jak y, ten
Ale nie, bo ja tu klepa je. No dobra, sypłem. Ym.
detektyw jakiś tam, a nie detektyw. Dobra, to spotkajmy się na spawnie. Dobra, ile mam money?
Mm. Ja na lód poszedłem. Prrr.
Ej, gościu, ten ja, ja, jeden, jeden, dwa.
Chodź tu. Mm. Mm, ja nie lubię, jak ktoś ma miecz z knockbackiem. Dobra. Nie, wyrzuciłem miecz. Dobra, chodź. O nie.
Dobra, ja wezmę dla widzów moich e, ostrość jeden. <laughs>
Ej, patrz na to.
O, no, to jest Adaś. Ja mam, ja nie, ja mam taką zbroję, ponieważ się z jakimś człowiekiem wymieniłem
<laughs> Ale ja to zdejmę, bo ja nie chcę. Mm, tak to schowam.
za diaksy.
A to założę. Hehe. Mam dwa takie seciki z tym, jak pokazywałem.
O, miecz jest. Dobra, ja mam dużo mieczy.
Jeju, ale mnie zlagowało. Mm.
Adam, ja mam dużo mieczy.
Ale aura!
Coś wywalić.
Mm, nie lubię aur.
Dobra.
Dobra, daj. Nie, daj mi miecz.
Y, miecze, ale zwykłe to są.
No.
Bo my z Adamem przechowujemy zwykłe miecze, a później je ulepszamy, tak? Bierzemy...
Ej, chodź, co, ej, chodź, coś ci pokażę.
<laughs> Oni myślą, że to jakieś są super miecze. Dobra, ho.
<laughs> Dobra, chodź.
Ludzik.
Za mną! Kurde, au. Ej, leci ktoś za to. Nie. Dobra, chodź tam.
Wbijam.
Uuu. Ja nie wiem, kogo klepię, sorry. <laughs> Zdedałem.
No co? Sypłem i tylko jednego zabiłem.
Ja też.
Nie, ty trzech zabiłeś.
Trzech?
Tak. Bo ty mnie zabiłeś.
Uuu. Tak. Ja tam nie żyłem, jak ty żyłeś. Dobra, jestem tam.
To może mi rzuciłeś potkę.
To ty? Tak, to ty.
Tak, to ja. Mogłeś mi zostawić killa, no.
To ja sprawdzam miecze, czy mam enchanto. O, mam ostrość jeden miecz. Nice.
Ile?
Ostrość jeden.
Fuck! Jakiego on miał...
Nie mów, że dedłeś.
No wiesz, jakiego on miał knockbacka?
Kurde, idzie do mnie.
To ja jestem spokojny.
O! Ej, kurde, bije mnie. <laughs> Ale dead. Ej, co to bum? Ja uciekam. Dobra, idę. Na solo. Uuu, pr- o kurde.
Dobra, rozwaliłem. Rozwaliłem.
Minecraft mi się wyłączył.
Tak. Dobra, Monej. Monej trzysta trzydzieści monej, panie.
Ej, poczekaj, bo ja do łazienki muszę iść.
trzysta trzydzieści monej. Dobra.
To ty coś tam pomów, a ja zaraz jestem.
Mm. No nie będziemy mówili, tylko będziemy się klepali. O fuck, ale lag. A, jeżeli macie w, w ustawieniach takie, yy, powiem, nie wiem jak to się... No czekajcie. Zrobię krótki poradnik od kolegi. Hm. Wiem. Sterowanie. I w, zaczekajcie, sprint musicie mieć lewy kontrol.
Dobra.
I gdy macie lewy, patrzcie. Właśnie mówię, na czym polega poradnik twojego brata. Jeżeli, co nie, klikniecie dwa razy i tak zrobicie, to ten.
Halo.
Yy, zatrzyma wam się sprint, co nie? Robię sprinta, że tak. Robię sprinta. Mm. Robię sprinta, tak, ro- wiem.
Już jestem.
Yy, I nie ma sprinta później, co nie? A jak nacisnę z, kontrol, z kontrolem, to patrzcie. Nie dość, że nie muszę trzymać, yy, nie muszę dwa razy W, to jeszcze mi robi się sam sprint, co nie? Patrzcie. I patrzcie na przykład na to.
Ej, mogę coś powiedzieć?
No dawaj.
Hmm, dla miłośników Agario będzie w, y, w tym, pod komentarzem ym, nick prawdziwego Siriusa z tą buźką.
I, i prawdziwego Oliwi, yy, Diaksa. <laughs> Czyli mnie. Taki, no bo my jesteśmy ogólnie za ty, wy, ty. Może znacie ty.
Ty i ty.
Yy, może znacie tą drużynę. No może znacie ten team. Yy, większość ludzi chyba zna, ogląda YouTube.
Tych klanów.
Tak?
A to dla miłośników Agario, bo jak ktoś nie zna Agario, to to...
Nie, no każdy chyba zna Agario. Ale po prostu ktoś, kto gra w Agario, To polecamy to.
Kurde.
I w ogóle tam są nasze minki. Też dam, damy wam oryginalną minę, y, tak, z Nasty In.
Jak będzie, jak będę... Jak ym, nie zapomnę, to jeszcze tam pod y, komentarzem zrobię, zrobię nick Shadowa też.
Ale wiesz, że to jest mój filmik. Dobra, ale wiesz, że to jest mój filmik.
Dobra. No ale ja tam też y, napiszę.
A w komentarzu. To ja to yy, wezmę od Adasia i ja to po prostu w opisie.
No. O kurde, zdadam.
Yy, default! Ale defaulta zlałem! Ale defaulta. I teraz właśnie jadę na kontrolę. Kontrolę.
Kurde, ale się trzęsę. A ty...
Och ty, walka nauki, tak? No beftut, beftut!
Motherfucker.
<laughs> Gdzie jesteś?
<laughs> Dobra, miecz, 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 miecz.
A, i to jest y, seria, bo to jest seria, o sorry.
Kurde, Oli, nie bij mnie.
I to jest seria o nazwie, wiecie jak?
Kurde, ale aura. Dobra.
Zagrajmy ze Steve'em. Zagrajmy ze Steve'em.
Co?
Tak, ta seria... No co ty?
<laughs>
To ta seria, ta seria nagrywa się Zagrajmy ze Steve'em.
Ej, chodź tu, bo idzie do, do ciebie jakiś typ.
Si.
Uuu! Dobra.
Ale go sklepaliśmy.
Ej, dawaj. Kto go sklepa?
Ja.
Oli.
Ja go sklepałem.
Ej, poczekaj, ja muszę coś zjeść.
Ja nie wiem, dlaczego zawsze tak walę w klawiaturę. Olul, olul, olul.
Tam.
Właśnie, to jest nasza skrytka.
Nie, to wszystkich skrytka jest.
No tak, ale my zawsze tu, jak jesteśmy, wiecie, jak mamy mało
Żyć?
życia, to stajemy tutaj na shifcie, żeby nas było mniej widać i po prostu...
Mamy. Czekamy. O kurde.
Olul! Co mi się stało?
Ej, ci, ci też się to pojawiło? Takie kratki?
No? I złoto?
What? Ej, ja to pierwszy raz widzę. O! Dobra, szkoda, że już nie ma. Jeszcze raz. Ej, ej, ej.
E, sorry. A jak to się...
Jeszcze raz. Musimy tak stać, <laughs> żeby to się pojawiło. Ej, idzie do nas gościu. Ja idę. Jest dobra.
Ja, ja go sklepałem. <laughs>
No ty! Kradzieju killów.
No kurde, bo mi killa zrobisz.
<clears throat>
Dobra, zabij mnie, bo już nie ma...
Kili. Kradzieju kili.
Zabij mnie.
Oj, ale mi zimno.
Zabij mnie!
Dobra. Już i tak miałem dwa serduszka.
<laughs> A po co?
No bo i tak miałem dwa serduszka. Nie chciałbym, żeby jakiś inny gościu... Yy...
A ci się tabele wyników yy, zniżają.
Trudno.
No.
O fuck. No to ten gościu Beftut! To on jest taki, kurde, chamski.
A wiesz, ja mam już całe serduszka.
No a ja zginąłem. Przez Beftut.
Dobra, ja idę na niego.
Betut.
Ej, gdzie ty jesteś? Gdzie ty dedłeś? Bedfoot.
Ty jesteś na lodzie nadal?
No, z tym Bedfootem się bije.
Klepa, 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 klepa! <laughs> Ale go klepłem, to ja. Yy, znaczy...
Ja go. To ja?
Tak.
Tak, to ja.
Ty.
Ej, ja mam pół serduszka. Ej, walnij mnie. Kurde.
LOL! LOL, co to było? Ja cię dopiero po chwili. Adam Koksiar został zabity przez dwa.
No i co z tego?
Rozumiesz, że dostałem za ciebie dwadzieścia... Kto? Kuba! Dwa, trzy...
Uuuu!
Dobrze go! Ajajaj.
Kurde! Ale aura ma.
No.
Bije mnie pleca.
Tutaj, i tutaj ogólnie dużo ludzi ma aurę.
O, dobra. Czyli kill aurę. O, Oli! Oli to ja.
Czyli, że zabijają, zabijają bez dotykania.
Dawaj! A, dobra. I nie ma tu wstępu. To jest mój znak, patrz. Ej, da się tam skoczyć? Nie, da się.
Dobra. Więc sam nie wiem, ile minut.
Tu zrobię parkurę. Back.
Parkour. <laughs> Co to ma być?
Back. Ej, patrz!
O fuck! Ten, spadłem. Muszę zacząć.
<laughs> Ale parkour! Ej, patrz, gdzie ja jestem!
No wiem.
Ej, bez ki... Ej, ja to pierwszy raz zauważyłem. Dawaj go, z łuku. O!
Fuck, on się...
Trafiłem!
To ty go zabiłeś.
<laughs> Ej, chodź tu. Ale miejsce snajperskie. Uff. <laughs>
Chcia... Nie wiem, po co podskoczyłem. O, chodź, tutaj jest gościu.
Ja nie wiem, gdzie teraz stąd skoczyć.
Chodź, w lodzie jest gościu. Piotruś!
Piotruś pan. Ej, zdedałeś?
Nie, właśnie ja go zabiłem, bo on sobie patrzył w skrzynce, a ja za nim szłem. Ale akcjony.
Zaraz sobie strzelam.
I będzie odcinek.
Jest!
Właśnie.
Jest! Ale snajper!
Szybko makro bierz! Makro, bo on mnie zabił. Ile gości jest na, wiesz, ile gości jest na spawnie?
Jest! No, kurde, uciekł mi.
To ja, to ja.
Jest? Kurde. Ej, ej, gościu mnie. Jest? <laughs> Ale snajper!
A on nie wie, skąd ty nawalasz, wiesz?
Dobra, dostał. Już dwukrotnie. O! Jest! To ty chyba. Nie, to ktoś.
O, ale gościa rozwaliłem. Zostaw, to będzie mój. Dobra, jest mój.
<laughs> To jest snajperzy tacy. Dobra, tu skoczę znów. Dobra.
Foxy!
Jak?
O!
<laughs> Ja cię tak namierzam z góry, co nie?
O fuck.
Ej, łuk mi się kończy! Kurde.
Kurde, dedłem.
Jest? Ale chodź tu szybko. Ej, namierzył mnie gościu. A nie może mnie trafić!
Kazuniu!
LOL. <laughs> Ale snajper z niego.
Kogo?
Nawet mnie nie trafił raz. Kurde!
To ten ziomuk?
Nie.
No ale, ale mam laga, ale miałem laga.
Dobra. Kurde. Spadłem.
Kurde, sklepał mnie, sklepał mnie.
Dobra, sklepałem go. Dobra, sklepał mnie. Ale długo żyłem na tym klocku.
Klocku. <laughs> Kubuś! Koszmar! Befy. Baje. Kurde. Dobra, a teraz pokażę wam, jak wydaje się pieniądze w Minecrafcie. To jest potka. Yy, przepraszam.
Jest. Nice.
Yy, dobra. Muszę na chwilę zastopować nagranie, więc za chwileczkę wracam z yy, no, Adam Koksiorem, więc na chwileczkę stop.
Kur... Znasz trok...
Więc już jesteśmy.
Ej, znasz... Dobra, nie. Ym... A jeszcze coś powiem. Znalazłem teraz nazwę Troxa, więc to też wyślę tam mm, pod filmikiem.
I tutaj sobie światło.
Znaczy, na, co ja gadam?
Kurde, jak to się nazywa?
Ktoś na... Ktoś zabił kozę śnieżną. Jest taki gracz jak koza śnieżna.
Dobra. I ja to wrzucę, ja to wrzucę,
Adaś, przyjdź tutaj na... Chodź na spawna i daj mi miecze.
ja to wrzucę, ym, link będzie, znaczy nazwa będzie w tym, w opisie, znaczy nie w opisie, jak to się nazywa, Oli?
Komentarz?
Ko- w komentarzu
Adaś, tu!
to będzie na, nazwa Troxa też, dobra. Gdzie?
Tutaj, widzisz za tobą. Daj mi.
<laughs> Dobra już.
Dobra.
Um,
Teraz idę do tajnej kryjówki.
ej, przeczytać ci mój najlepszy... What?
Dobra.
Ym, ten miecz?
No.
Pogromca nieumarłych trzy, zaklęty ogień jeden, odrzut dwa.
Co? Weź jeszcze raz.
Pogromca nieumarłych trzy, zaklęty ogień jeden, odrzut dwa.
Naprawdę takie beznadziejne ci się trafiły.
No ale chociaż ma ten zaklęty ogień. Mam też ostrość dwa, grabież jeden.
No. Ej, jakiś...
A sobie drugą zbroję ulepszę diamentową.
Dzięki, gościu. <laughs> Jakiś gościu znalazł naszą skryjówkę, rozumiesz to? Jakiś...
Mm, nie, to nie nasza skrytka, to każdy to.
No wiem, ale... Nie, ta, nie aż tak dużo osób zna tą skrytę. A właśnie, i chcę, chcę ci dać trochę mieczy, bo ja mam nadmiar mieczy.
Ej, patrz, mam nową skrytkę na takie coś, widzisz mnie?
Co?
Oli!
No lekko cię widzę kątem. Jakie beznadziejne mi się trafiają. Zaklęty ogień takie.
<laughs> Zobacz, gdzie ja jestem. Ej, zobacz! Siema!
Dobra. No widzę cię, pierdoło, ty.
Kurde, wszedł go mnie gościu.
Ja to.
A to ty. Ej, idź stąd.
Cztery levele ci zabrałem.
Tak?
Dam ci mie- dam ci te, dam ci miecze.
<laughs> Wiem, że to tylko twoja skrzynka jest. Dobra, a ja sobie zbroję diamentową ulepszę. Cztery.
Bate i... Chcesz te miecze? Adaś, chcesz te miecze? Chodź. Chodź w naszą skrytkę.
Dobra, już mam secik. Chowam teraz. Kurde, ale sety.
No ho!
No. Gdzie? Dobra.
Do skrytki.
Wiem. Daj. Chodź. Daj.
I... Dlaczego tak dużo tych mieczy? No, ale to są badziewne.
Dobra, trudno, ale ja mam przepełnioną skrzynkę.
Dobra, to ja odłożę do Ender Chesta.
Dobra, a...
To, to nie, to, to. Tylko zaklęty ogień sobie wziąłem. Dobra, idziemy na lód?
No dobra.
Ale chodź, musimy razem. Ej.
Co on chciał ze mną sojusz?
Chodź, bo musimy razem tam iść.
No to chodź, ja już tutaj jestem. Klepię. Już klepałem jednego gościa, ale zginąłem. Jestem na spawn.
To zginąłeś z tym mieczem.
Ja, ja miałem nieulepszony.
Ktoś mnie goni? A to sto dwa Oli, dobra.
Nie. Mm.
Dobra, chodź, ja ich podpalę. Co?
Podpal ich, podpal. Kurde!
Kurde! O, dead! Bo ja go podpaliłem.
Ja tutaj gościa klep...
Chciał ze mną sojusz.
No wiem, mam z każdym kto sojusz, ze mną też chciał.
Dobra, uciekam! Kurde! No i bo tam gościu ma mało żyć przed tobą. Kurde, ale się kaleczę. Kurde, goni mnie diamenciak. Idę, idę, idę.
Utracono połączenie?
To nie ty, to nie ty, to nie ty. A co?
Muszę na sekundę, zaczekaj, muszę na sekundę zastopować, bo muszę się zalogować.
Wer.
Dobra, już się zalogowałem ponownie. Pisałem render. Mm, mm, Adam, nie. I nie mów o tym teraz. Bo Adam chciał zmienić serwer.
No, na Tapcrafcie chciałem zagrać.
No to na Tapcrafcie kolejny odcinek będzie, dobra? I wtedy też będzie, może D J, na D J trafimy.
Ała! O ty gnoju. No, kurde, szmata jakaś. Dobra, zdedałem. No! Mm. Jest jakiś gościu z nickiem na sy, który mnie ciągle zabija. Dobra, chodźcie. Ja tu parkura chcę zrobić, ale tu jest gościu. Dobra, sklepany. Bez obrażeń.
Dlaczego mi tak laguje, ej? Przez chwilę mi myszka przyjechała.
Kurde.
Kurde.
No kurde.
Ej, obczaiłem, obczaiłem nową skrzynkę.
P- pod statkiem?
Nie. Grzybek.
Grzybek. A ja, ja tam już byłem.
A ja tam jeszcze nie byłem. Bo ja ogólnie nie otwieram tych skrzynek. Bo mi to niepotrzebne jest tak po pierwsze.
<laughs> Kurde, diamenciak mnie klepie.
W domku jesteś. W domku są same diamenciaki.
Nie. Ja wiesz, gdzie byłem?
Gdzie?
Na lodzie, w, tam w moim miejscu snajpera.
Tak?
No.
Ale oczy mnie bolą. Dobra. Adaś, chodź tutaj na spawna. Dobra, jesteś y, F pięć, F jeden. Więc y, to jest na, to jest, jest już koniec. Chodź tutaj, tam gdzie był początek odcinka. Tutaj.
Poczekaj, bo ja, bo ja chodzę.
Ty nie musisz F pięć klikać, dobra. Więc jeżeli odcinek wam się spodobał, dajcie lajka, zakomentujcie ten film, obejrzyjcie kolejne inne filmy. Co ty robisz?
Dobra, nic.
Nie! <laughs> Wejdźcie na kanał mojego kolegi,
Ui!
yy, Master Daka i do następnego.
Master Daka.
Co się stało? Co się stało?
<laughs> Lagi! <laughs>
Dobra, do następnego odcinka. Super.
Trzymajcie się, cześć!
Narka.